Kluska śląska. Główna potrawa, żadna przekąska. Na imię mam Kluska, nazwisko Śląska. Z ziemniaków i mąki mnie kucharz formuje. Ach, jak się wtedy cudownie czuję. Robi wgłębienie i chlub do wody. To twórca mojej wybitnej urody. Gdy dumnie z wrzątku na wierzch wypływam, chwilę me pełne kształty podziwia, później tłuszczykiem z cebulką krasi. Teraz już nic mego blasku nie zgasi. Na koniec szepce, czerwony z wrażenia, ruszaj na stoły kraść podniebienia. Łączą mnie sosem, z karminadlami, jestem w tych daniach pierwszymi skrzypcami. Kaczka duszona, gulasz z jelenia również nie wyjdą z mojego cienia. Chociaż nieskromnie tak mówić o sobie, jestem najlepszą kluską na globie. Bo taki makaron, chociaż al dente, jakieś to długie, jakieś to kręte, a kulki z ciasta zwane knedlami, po co nadziewać kluski śliwkami? Kopytko? Goła? Kluska leniwa? Żadna się w ustach jak ja nie rozpływa. A co z członkami mojej rodziny? Cóż, bardzo smaczne są cepeliny, przepyszni również bracia kartacze, lecz ja w rodzinie najwięcej znaczę. Więc zanim widelec swój we mnie wbijesz, spójrz proszę na mnie, chociaż przez chwilę, bo chociaż pulchna i raczej niska, to ja jestem mis twojego półmiska. Kluska śląska!